Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po raz kolejny witamy na kawie. Ksiądz Adam.
Ksiądz Paweł.
Ksiądz Karol.
Bardzo dziękujemy za wszystkie pozytywne reakcje na nasze spotkania dotychczasowe. Tak jak zapowiadaliśmy, one były w formie naszych internetowych rekolekcji. Rekolekcje się zakończyły, ale wielu z Was, kochani, dopominało się kontynuacji, więc to był jeden motyw, dla którego tu się zebraliśmy, a drugi oczywiście nadchodzące święta. I dla każdego chrześcijanina Wielkanoc myślę, że jest, czy powinna być najważniejszym świętem. Na pewno jest najbardziej złożonym, bo Triduum Paschalne, które już nie tuż przed nami, jest bardzo bogate w treść, bardzo ważne i chcielibyśmy, by to spotkanie też było taką formą, która umożliwi Wam lepsze, głębsze przeżycie tych treści, które Kościół daje nam do rozważenia w tym czasie.
Dokładnie. Przeżywamy dzisiaj Wielki Czwartek. Można powiedzieć, że ten dzień jest świętowaniem ustanowienia dwóch sakramentów: kapłaństwa i Eucharystii. Te dwa sakramenty tak naprawdę nie mogą istnieć bez siebie. Kapłaństwo jest dla Eucharystii, a Eucharystii nie ma dzięki kapłaństwu i Wielki Czwartek jest właśnie świętowaniem tych dwóch sakramentów.
Dokładnie.
Jak to przebiega, postaramy się właśnie Wam w tym odcinku opowiedzieć.
Tak, będziemy skupiać się w trzech najbliższych dniach. Dzisiaj Wielki Czwartek, jutro Wielki Piątek i Wielką Sobotę. Na poszczególnych tych dniach treści, które daje nam Kościół w tym momencie. Pokażemy to w takim schemacie. Z jednej strony jak to wygląda normalnie, gdyby, prawda, nie epidemia i to wszystko, w jaki sposób Kościół to przewidział w normalnych okolicznościach, a jak będziemy mogli to przyjąć i dostosować do naszych okoliczności, do tych obostrzeń, do tych utrudnień i też połączyć to z transmisją tych wydarzeń, które będziemy przeprowadzać już niebawem.
Dokładnie.
Wielki Czwartek, tak jak ksiądz Paweł powiedział, to są dwa sakramenty, czyli kapłaństwo i Eucharystia i myślę, że to są takie dwie Eucharystie, które pokazują, czy bardziej może symbolizują, albo bardziej akcentują konkretne te sakramenty. Pierwsza Eucharystia to jest msza krzyżma. Msza krzyżma w normalnych okolicznościach jest to Eucharystia, która odbywa się przed południem, około godzin 9, 10, 11 w dzień. W Wielki Czwartek rano nie ma mszy w kościele parafialnej, tak?
Parafialnym, bo właśnie ta msza święta Krzyżma, tak się nazywa, ale ona nie jest sprawowana w parafii, tylko w katedrze.
Tak. Tylko w katedrze pod przewodnictwem biskupa gromadzą się, zaproszeni są wszyscy kapłani z danej diecezji. Kto może, ten jest zaproszony, może przyjechać. I taka msza jest bardzo uroczysta, jest tam w naszej katedrze, w naszych realiach ponad 300 księży jak normalnie.
Gdyby nie te obostrzenia, pewnie też o tej porze byśmy
Pakowali się do samochodów i jechali do Łomży, dokładnie.
dokładnie i zmierzali w stronę Łomży. Dla mnie też ta msza święta jest taka dosyć istotna, ponieważ to jest taki piękny znak jedności biskupa ze swoimi kapłanami. Wiele osób może tego nie wie, ale my jako księża nie mamy możliwości odprawiania mszy świętej tylko dzięki naszym święceniom, bo pełnię święceń ma biskup i biskup, można powiedzieć, dzieli się tą pełnią, dzieli się tą możliwością odprawiania Eucharystii z nami, daje nam takie pozwolenie i normalnie w ciągu roku korzystamy z tego i odprawiamy mszę świętą, a ten dzień, Wielki Czwartek, msza krzyżma jest takim przypomnieniem tego, tej jedności i pokazaniem właśnie, że to jest dzięki łączności apostolskiej. Biskup ma sukcesję apostolską po apostołach, my korzystamy z tego właśnie dzięki jego zgodzie.
Mhm. Powiedzieliśmy, że to jest msza krzyżma.
Tak.
<clears throat> Skąd taka nazwa? Ponieważ na tej mszy świętej ksiądz biskup święci, błogosławi oleje. I jeden z tych olei to jest właśnie olej krzyżma. Tak on się nazywa, nie krzyża, tylko krzyżma. To taka jest zasadnicza różnica w tej nazwie, żeby nie mylić z krzyżem chodzi. Co to jest właśnie ten olej krzyżma? No, olej oczywiście nie jakiś taki silnikowy, jakiś 5W30, tylko jest to oliwa z oliwek, oczywiście naturalna, z dodatkiem balsamu pachnącego i ona jest święcona przez biskupa raz w roku i potem księża dziekani biorą to do siebie, potem rozprowadzają wszystkim księżom proboszczom na wszystkie po prostu parafie. No w tym roku nie pojedziemy po ten olej, ale on jakoś pewnie dotrze do nas z Łomży.
Mamy taką nadzieję.
I do czego służy ten olej krzyżma? No przy udzielaniu generalnie sakramentów bądź sakramentaliów, czyli właśnie chociażby w czasie chrztu świętego namaszcza się później główkę dziecka tym olejem, w czasie święceń kapłańskich dłonie, ołtarz przy konsekracji jest właśnie namaszczany tym olejem i w wielu też innych miejscach. On ma bardzo szerokie zastosowanie, ale jednocześnie też święcony jest w czasie tej mszy świętej krzyżma drugi olej, olej chorych. No i to jest taki olej, który sakrament namaszczenia chorych wtedy jest udzielany, no to ksiądz tym olejem namaszcza dłonie chorego. Czasami to jeszcze chyba teraz święcony jest olej katechumenów, czyli jeżeli ktoś jest chrzczony jako dorosły, to wtedy takim olejem jest chyba namaszczany, jakoś tak to chyba się
Olej. Tak.
Ale to w naszych realiach raczej jest
odbywa.
Jeszcze rzadziej występuje.
rzadziej występujący.
I ta pierwsza Eucharystia właśnie bardzo mocno akcentuje sakrament kapłaństwa, a za chwilę wieczorem mamy drugą Eucharystię.
Mhm.
To już jakby jest druga część tego dnia Wielkiego Czwartku, popołudniową, czy popołudniową porą, czy wieczorem.
Tak.
kiedy gromadzimy się w naszych już kościołach parafialnych na tak zwanej Eucharystii Wieczerzy Pańskiej. Tutaj w tym momencie rozpoczyna się, jak to często używamy, Triduum Paschalne, czyli trzy święte, wyjątkowe dni w życiu chrześcijańskim, najważniejsze dni w chrześcijaństwie. Co to jest msza święta Wieczerzy Pańskiej? Księża z danych parafii wspólnie celebrują Eucharystię jako pamiątkę ostatniej wieczerzy, którą spożył Chrystus ze swoimi uczniami, z apostołami w wieczerniku. I to właśnie jest no, po prostu uobecniane tego dnia.
Tak.
Tak, można powiedzieć, że tak jak bardziej ta msza święta poranna akcentowała kapłaństwo, tak ta jeszcze mocniej odzwierciedla i przypomina właśnie, jest takim oddaniem czci jeszcze większym sakramentowi Eucharystii, co wyraża się między innymi przez to, że odmawiana jest wtedy modlitwa eucharystyczna, tak zwany kanon rzymski, taka najdłuższa opcja tej właśnie modlitwy, najbardziej uroczysta.
I bardzo uroczysta też.
Ją można stosować też w ciągu roku, ale można powiedzieć, że w ten Wielki Czwartek wieczorem powinno się wziąć właśnie ten kanon rzymski, odmówić właśnie tę modlitwę po prostu.
Tak. Tak. W czasie mszy Wieczerzy Pańskiej też może być użyty taki obrzęd, który znamy z 13 rozdziału Ewangelii według świętego Jana, kiedy to Jezus myje nogi swoim apostołom i też w naszej świątyni w zeszłym roku też taki obrzęd był, czyli ksiądz przewodniczący tej liturgii, u nas ksiądz proboszcz, zdejmuje ornat, zdejmuje tą wierzchnią szatę i podchodzi do 12 wybranych mężczyzn i tam myje im nogi. Czasami są to takie sytuacje zabawne z tym związane.
Tak.
Paweł tutaj mówił akurat o pewnej sytuacji ze swojej parafii.
Tak też właśnie, tak kolegom opowiadałem właśnie, że zazwyczaj to są mężczyźni tacy, no powiedzmy, no uprzedzeni, no po prostu wiedzą oni, że mają tam wcześniej w domu, mogą sobie tą nogę tam umyć, żeby skarpeta dziurawa nie była też, bo to trzeba przecież zdjąć. No i <clears throat> oni oczywiście wiedzieli, u mnie w parafii wtedy, byli przygotowani na to. Przyszedł ten moment właśnie umycia nóg i oni tak wyszli właśnie z kościoła fajnie. Jakiś taki mężczyzna też nie za bardzo wiedział, co się dzieje i na 13 poszedł.
Tak jest.
<laughs> I było 13 apostołów <laughs> wtedy.
Tak jest.
Już.
To a propos tego mycia nóg, to właśnie jedną nogę się zasadniczo myje, więc druga już tylko jedna na rezurekcję zostanie na święta do umycia.
Na święta.
A propos tego mycia, to jeszcze co do ubioru może księdza. Czasem zdarza się, że ksiądz jako ten uobecniający Chrystusa przewiązuje się jakimś takim płótnem czy prześcieradłem, którym później wyciera te nogi.
Mhm.
No,
Natomiast tak z własnego doświadczenia, czy Z dzieciństwa, kiedy byłem ministrantem, właśnie tak szczególnie mi zapadł w pamięci jeden moment, kiedy ksiądz proboszcz z mojej rodzinnej parafii umył nogi właśnie ministrantom. Zauważył, że tak jak oni służą kapłanom czy do Eucharystii w ciągu roku, tak ten jeden raz jakby role się odwróciły.
Mhm.
No właśnie, bo to jest chyba też ważne, że co ten obrzęd w ogóle oznacza, dlaczego on jest, że to jest taki obrzęd, który pokazuje, no, że kapłan ma być takim sługą,
Tak. Tak.
Nie przyszedłem, żeby mi służono, ale żeby
tak jak
Tak, Jezus czyni to wobec swoich apostołów, kiedy mówi, nazywacie mnie mistrzem i nauczycielem i nim jestem.
służyć.
Skoro ja, nauczyciel, myję wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem myć nogi. Oczywiście nie chodzi tutaj o dosłowny rym, ale chodzi właśnie o tę postawę służby, o to, że Chrystus taką postawę przekazał swoim apostołom, a oni przekazują nam, kapłanom, i my powinniśmy też o tym pamiętać w tym momencie. Biskup, kiedy w katedrze myje nogi, przynajmniej w naszej łomżyńskiej katedrze to było, nie wiem jak jest teraz, ale do tej pory było tak, że były konkretnie grupy wybrane, czy to leśnicy, czy to rolnicy,
Też
tak, lekarze na przykład.
czy jeszcze jakieś lekarze, tak. Wtedy biskup wybierał i właśnie takim 12 mężczyznom mył nogi. Z reguły nie widzieliśmy, przynajmniej ja nie spotkałem jakichś takich komentarzy negatywnych. Z reguły jest to pozytywny odbiór biskupa, który schyla się, klęka, czy w naszych realiach parafialnych proboszcza.
Tak.
Ludzie są poruszeni często takim gestem.
w tym roku ze względów sanitarnych tego momentu
No i
Tak, nie będzie.
niestety nie będzie.
w ogóle ograniczona jest liczba uczestników, więc
Tak, więc nawet gdybyśmy mogli to zrobić, to i tak 12 nie będzie nas.
tak. No i też ten obrzęd pokazuje, że ta msza święta wieczorna jest takim odzwierciedleniem jakby tego, co się działo na ostatniej wieczerzy, prawda?
Faktycznie.
To też warto zauważyć, że te Triduum Paschalne, które będziemy starali się jakoś omówić, ono właśnie ukazuje te ostatnie dni, chwile z życia Pana Jezusa. Jest takim odzwierciedleniem.
Też warto, myślę, zauważyć, że w czasie tej mszy świętej konsekruje się odpowiednią ilość komunikantów do rozdzielania Komunii Świętej, żeby starczyło i na następny dzień.
Mhm.
Ale dlaczego? To już może w innym czasie.
Będzie w kolejnym odcinku.
<laughs> Tak, to jest ważne, tym bardziej, że też myślę, że tutaj już to warto tutaj zaznaczyć, że obrzędy Triduum Paschalne przez pewne gesty chcą pokazać jedność, czyli że to jest jeden obrzęd liturgiczny, który rozpoczyna się mszą Wieczerzy Pańskiej, tam jest pozdrowienie w imię Ojca i Syna, znak krzyża na początku Eucharystii.
Tak. Mhm.
I zobaczmy, że Eucharystia, która normalnie kończy się błogosławieństwem, ta w Wielki Czwartek wieczorna nie skończy się błogosławieństwem.
Tak, ani błogosławieństwo kapłanem poprzez znak krzyża, ani Najświętszym Sakramentem, prawda?
Tak.
Tego nie ma.
Tak. Jaki jest ostatni element tej mszy świętej?
Tak. Tak, ostatnim elementem tej mszy świętej jest procesja do tak zwanej ciemnicy, czyli kaplicy adoracji, w której będzie umieszczony Najświętszy Sakrament.
Kaplica adoracji.
Ministranci, kapłani z monstrancją Panem Jezusem ukrytym pod postacią chleba udają się właśnie do tej kaplicy adoracji, do ciemnicy, która ma symbolizować modlitwę Pana Jezusa w Ogrójcu, Jego przebywanie w więzieniu. To tak od strony biblijnej, to taka symbolika jest.
Tak. Msza Wieczerzy Pańskiej do momentu hymnu Chwała na wysokości Bogu są używane organy, potem te organy milkną i dopiero powracamy do nich już w Wigilii Paschalnej, o czym jeszcze będziemy też mówić.
Tak, czyli większość mszy świętej tej Wieczerzy Pańskiej jest a cappella, można powiedzieć.
A cappella, tak. Jak się przygotować do tej Eucharystii? To jest ważne, że tak, chcemy teraz właśnie tak, podnieść ten wątek naszego przeżycia w 2020 roku, w tej sytuacji konkretnej.
No właśnie. Do transmisji jej można też właściwie bardziej, no nie?
Mamy tutaj przygotowany taką
Właśnie, obrazeczek.
obrazek na desce, Ostatnia Wieczerza.
Mhm.
Warto, myślimy, że zaznaczyć w jakiś sposób, tak jak mówiliśmy ostatnio o przygotowaniu tego otoczenia do duchowego przeżywania Eucharystii, żeby telewizor nie był centrum, ale krzyż czy jakiś obraz, to w tym dniu myślę, że warto albo, jeżeli ktoś ma taki obraz Ostatniej Wieczerzy, albo jakiś inny obraz, czy obrazek z pierwszej komunii, który w taki sposób.
Mhm. Z motywem eucharystycznym jakimś, prawda?
Dokładnie, tak, żeby podkreślić to, że to jest właśnie pamiątka ustanowienia Eucharystii.
Czyli ten obrazek tutaj nie stoi tylko po to, żeby schować orzeszki tutaj. <laughs>
<laughs> Ale właśnie chcemy w taki sposób, takimi drobnymi gestami pokazać, jak możemy też swój taki wkład włożyć, żeby właśnie to przygotowanie i to przeżycie tej mszy Wieczerzy Pańskiej no, było pełniejsze, było takie bardziej owocne. O tak.
Myślę też, że z tego miejsca możemy szczególnie poprosić tego dnia o jeszcze taką większą modlitwę za kapłanów.
Tak.
Jest to dzień taki kapłański też typowo, dlatego o taką modlitwę za nas serdecznie prosimy. Tak jeszcze pozwolę sobie tak cofnąć się jeszcze do tej mszy świętej Krzyżma, bo tak mi się przypomniało, że też zazwyczaj tam odnawiamy takie przyrzeczenia kapłańskie.
Mhm. Mhm.
To też taki ważny element, myślę, że warto o nim wspomnieć, bo zazwyczaj na tej mszy Krzyżma, tej porannej, nie ma zbyt wielu ludzi świeckich.
Tak.
To jest taka msza święta, gdzie zdecydowanie jest więcej kapłanów niż ludzi świeckich, więc jeszcze taka jedna ciekawostka, powiedzmy, z tej mszy.
Tak. Tak. No, my też muszę przyznać, że dostajemy co roku w Wielki Czwartek dużo życzeń, dużo też takich pozytywnych sygnałów od Was, kochani, że też modlicie się za nas i dziękujemy Wam za tę modlitwę. Dziękujemy Wam też za te spotkania i za to dzisiejsze spotkanie. Będziemy je kontynuować jutro i pojutrze i chcemy, byście razem z nami przeżywali ten święty czas i by one pomogły Wam jak najlepiej też duchowo przygotować się do świąt Wielkiej Nocy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiamy serdecznie.
Szczęść Boże!